Hej, cześć, witajcie, z tej strony Dawid, witam was w kolejnym odcinku z Workers and Resources Soviet Republic. Wiecie co, powiem wam, że do dnia dzisiejszego nie wybudowałem jeszcze torów do Polmosu, więc kurczę, no czas najwyższy, tym bardziej, że jakby nie było, trochę pieniędzy mamy, więc moglibyśmy sobie pozwolić na to, żeby go w końcu uruchomić. Powtórzę jeszcze raz na początku odcinka po raz dziesięć tysięczny, nie, nie będę stawiał biura budowy torów, gdyż będę to robił za ruble, tak jak to zrobiłem przed sekundą i trwało to dosłownie kilka sekund, a nie kilka godzin, żeby to wybudować, bo no po pierwsze to biuro jest oporne, po drugie jest oporne, po trzecie jest oporne, a po czwarte jest oporne i pomilionowe jest oporne, więc nie będę z niego korzystał. Po raz kolejny powtarzam, mam nadzieję, że już po raz ostatni, bo chyba zacznę y, po prostu stosować y, bany na sekcji komentarzy właśnie związane z tym, że ja mówię jedno, a ludzie robią sobie z tego drugie. To tak tylko chciałem zakomunikować. Dobra. Teraz tak, dołóżmy jeszcze to jedno miejsce tutaj do przywożenia, do przywożenia płodów rolnych. Proszę bardzo. I od razu pociąg rusza fajnie, sympatycznie. Czy ja dostałem już może nowe wagony? Nie, mam tylko ten jeden. No właśnie, ja powinienem mieć jeszcze jakiś jeden, kurczę, do tego. Albo te pokupić. One by się opłacały do płodów rolnych. Chyba. Chociaż, czy ja wiem, to te lepiej wyglądają w sumie do płodów typowo. Więc yy, na razie zostawimy te. Mam nadzieję, że w niedługiej przyszłości będę miał te większe. No dobra. Trudno, w takim razie niech to się e, przewozi, wywozi i tak dalej. Tym bardziej, że tu mamy pełny silos, pełniutki. Tutaj no tak pół i tutaj no pełniutki silos. Także no trzeba by coś z nimi zacząć robić. Tym bardziej tak, tutaj mamy alkoholu dość sporo. E, eksport za ruble moglibyśmy poszerzyć w tym miejscu. Chociaż czy jest sens, żeby go poszerzyć? No tak mamy sporo pieniędzy. To na razie go nie będę poszerzać. Na razie go nie będę poszerzać. A jak tutaj produkcja żywności? Produkcja żywności ma się nieźle. Ile to autobusów przyjeżdża? Dwa. Dwa autobusy. Tylko dwa.
Oh. Ale w sumie dają na razie radę. Więc niech zostaną dwa. Dobra. Yy, to byśmy mieli z głowy. Tutaj produkcja żywności dalsza. Pododajemy kolejne miejsca, obiekty, które są nam potrzebne do działania prawidłowego. Ciach, ciach. Yy, ok. To mamy z głowy. Tutaj jak idzie budowa? No tak średnio najeża, ale no idzie powiedzmy, więc, więc okej. <clears throat> Okay. Teraz tak, jedno takie w całości będzie jako odpady niebezpieczne. Tym bardziej, że nie wiem ile ich tutaj będę miał. Bio i zwykłe jeszcze są. To co, jedno na bio i reszta na zwykłe? No przemyślę to, przemyślę to, powiem szczerze. Przemyślę to. Kurczę, dotąd trzeba by tutaj wozić aż. Ha. Autostradą cały czas ciach, ciach. No, tak, tak by wychodziło. No dobra. Albo tutaj. Tędy, tędy, ale to tędy to nie przejadą bez zakaz dla ciężarówek. No dobra. Uuu. I to jest właśnie palący się przystanek, który pali się w powietrzu. Po prostu super. Świetnie. Mm, dobra, teraz tak. Tutaj też się budują budynki, tu się budują ścieżki jeszcze. Tutaj jest szkoła, która się już wybudowała. Tutaj nie mamy ludzi, którzy narzekają. Znaczy mamy, ale na chorobę narzekają, aczkolwiek moglibyście iść do lekarza spokojnie i nie robić problemu. Sport, sport macie. Generalnie to tak rzecz biorąc nie ma większych problemów. Więc spoko. Moim największym problemem w tym momencie jest to, że mięso po prostu kupuję, aniżeli produkuję. <clears throat> Więc okej. Dobra. No i spoko. Jak tutaj w ogóle idzie to? Tutaj tak, tutaj tak. Tutaj beton jeszcze przywożą cały czas. Aha, widzę, że jaworni wszyscy są zaangażowani w to. Cały czas jest ten beton wożony po prostu. I ludzie. No dobra. To miejsce dodajmy, to dodajmy w całości już. Jeszcze to jedno trzeba będzie dodać. I w sumie to tyle. Aha, tutaj dodajmy, będzie to wybudowane niedługo. Okej. Jak tutaj idzie? Aha. Jeszcze tylko beton tutaj muszą przywieźć. Tutaj też beton. <clears throat> Tutaj beton. Beton. Niech zgadnę, beton. Tak.
Tutaj beton, tutaj beton. Tak, wszędzie beton. Tutaj też beton i tutaj też beton. No jakbym zgadł. Budynek bez zasilania. Aha, bo tu jest potrzebny beton. A wszyscy wożą beton w tamto miejsce. Fajnie. Autentycznie naprawdę bardzo sympatycznie. <clears throat> No dobra, trudno. To niech sobie wożą ten beton. E, jak tutaj? Tutaj jest beton jeszcze potrzebny, dobra. No i tutaj ten beton jest potrzebny, kurczę. Aha, że elektrownia jest dość wysoko u nich. A u nich jako chyba jedyna, prawdopodobnie... Nie, tylko jest wyżej jeszcze ten silos zbożowy. I do niego też jeździ beton, ale w mniejszych ilościach, żeby było śmieszniej niż w to miejsce. Czy oni jakoś elektrownię uznają za jeszcze wyższy priorytet sami z siebie? Chyba tak. Chyba tak może być. No tak, nikt nie chce zostać bez prądu. No okej, dobra. E, w każdym razie ostatnio e, zacząłem tutaj projektować sobie nowe miejsce, w którym będę mógł przetwarzać odpady, jakkolwiek. E, więc zrobiłbym tutaj jakiś taki przejazd chociażby. Na przykład w ten sposób. Co, co nawet się udało, <laughs> jest aż dziwne. A w każdym razie zrobimy tak, w ten sposób. O, tutaj szarpniemy się w górę. I tutaj tak. I to może zróbmy tak. A, to nie bardzo. Możemy ewentualnie zrobić tak i tak. Czy to ma ręce i nogi? No powiedzmy, że ma. <clears throat> Więc nie ma większego problemu. Teraz jeszcze tak, tutaj centra dystrybucyjne musimy powstawiać i w sumie to można by to dodać do budowy jakkolwiek. Centrum dystrybucyjne, takie małe, nie no, nieoryginalne przecież, no, no bez jaj. Mam takie małe od Robsa na przykład.
Na cztery samochody. Biorąc pod uwagę, że każdy z tych kolegów dostanie swoje, to możemy nawet postawić te małe, propsowe. Yy, aha, tylko ty będziesz musiał mieć jakoś tak dziwnie wstawione. No i dobra. I czy to będzie wszystko? Chyba tak. Tak, tak mi się wydaje. Rozpocznij planowanie. <clears throat> Spoko. Może być. A teraz tak, w takim razie tak, tory też planuj. Oczywiście. E, semaforki. Tu jest i tu jest, więc tam by nie było potrzeba. E, tutaj mam tak, tu mam tak, czyli musiałbym wstawić jeszcze jeden tak i tak, żeby to już działało na, na pewno. E, wstawimy tutaj chainówkę, tutaj również, żeby mogli jechać w razie co? Tak wiecie, jakby na wprost chcieli jechać czy coś, to, to niech se jadą. Nie? No właśnie. No właśnie. To niech sobie jadą. Okej, teraz tak. Aha, pobudowały się bloki, czyli trochę ludzi żeśmy zyskali. I propos zyskiwania ludzi, to ja bym chciał w tej okolicy może gdzieś jeszcze zyskać trochę ludzi. Um, właśnie, jak tego to uzyskać? Aha, to się tak nie pobudowało. Aha, aha, no to może jeszcze tak. Tą ścieżkę przedłużmy. Czemu nie? Stawmy tutaj blok. Jeden jakiś. Może cofnijmy go trochę. O właśnie. Bym go tak bardziej na zakończeniu zrobił. No powinno sięgnąć. Dobra. Jak nie, to będę kombinować. Czy tak, tu powstanie bloczek jeszcze. A... Ja jeszcze tutaj bym upchnął jakiś blok. Czy już w tej okolicy tak średnio? No raczej średnio. O, no dobra. To jak średnio, to trudno.
Gdzie ty byłeś? Czy się paliło? A, tu się paliło i już musieliście helikopter wezwać. Aha. E, to ma bardzo dużo sensu, naprawdę. O, tutaj sobie elegancko płody przewożą. Super. E, propos importu tutaj. E, stacji benzynowej tu nie mamy. Ja bym ją dodał może, co? Co wy na to? Stacja benzynowa, bo tu nie ma paliwa. W tym miejscu będzie? Będzie prąd? To o prąd chodzi głównie. Będzie prąd. Że tu nie będzie tak za dużo samochodów, to ja bym nawet w tym, w taki sposób umieścił to. No i spoko. Yy, teraz tak, propos. Tu się zbiorniki już pobudowały. Pobudowały się... Nie pobudowały się. Tu się nie pobudował zbiornik, a tu się pobudował zbiornik. Tu się pobudował już zbiornik na przykład. Dobra. Tak wiem, pociąg czeka zbyt długo. Ale no to weźcie się, ruszcie i zacznijcie... O Jezu, szybciej rozładowywać e, pojazdy. To będziecie czekać krócej. No proste, logiczne jak budowa cepa. Tutaj przeładunek. Aha, tutaj zaczynają znikać te płody w końcu. Gdzie ty jesteś? Aha, ty wieziesz znowu tutaj. No dobra, znaczy no trochę tych kursów musisz teraz wykonać, jakby nie było. Bo no tam jest praktycznie pustka świeci, więc spoko. Właśnie, a propos pustek, jak tutaj żwir? No ma się jako tako. Aha, i tutaj nie wybudujecie tego, bo czemu nie? Bo po co? Bo sobie nie możecie dodać automatycznie tego. No, oczywiście, że nie. No dobra, to by było załatwione. Mm, aha, i właśnie, miałem tutaj z tym jeszcze coś zrobić. Eee, w sumie wszystkie te trzy miejsca mogą być wywrotkami wywożone. Więc skoro mogą, postawmy tutaj biuro dystrybucji jeszcze jedno. Tylko może takie większe, nie, to się nie zmieści. To się tutaj nie zmieści. To się nie zmieści. To się zmieści. Łoby, ale nie zmieści. Znaczy zmieści, ale w taki dziwny sposób kosmiczny. Ej, przecież ja tu mam od cholery miejsca do wykorzystania. Ludzie! Weźcie mnie walnijcie, zanim ja to zrobię.
Dobra. Tu wstawimy Distribution Office. I to Distribution Office będzie zajmowało się eksportem tych trzech rzeczy, które będą tutaj się składować. Czyli przede wszystkim odpadów budowlanych w głównej mierze. Złom aluminiowy raczej dość rzadko. No, złom to raczej za jakiś czas już będzie wywożony stąd. Wow, ale chmura. No, spoko. E, jak tutaj idzie w ogóle przetwarzanie tego? Kapitalnie! Także aż wcale. Mamy ciągle pełno. Nie pozbywamy się ani trochę. Normalnie zaraz wezmę i zacznę wywozić tymi pociągami za granicę w piździet. Eee... Dobrze, dobrze, dobrze. Jeszcze chwila i tutaj zrobimy rewolucję po prostu. Eee, Okej, dobra, teraz tak. Z racji tego, że tutaj będzie wyjazd. Dobra. W ten sposób, w ten sposób, żeby tu był przejazd tylko. I właśnie, gdzie ja chcę tę, tą drogę doprowadzić? Bo to jest też bardzo dobre pytanie. Tak w sumie jakby nie było. Hmm, czy ja chcę tutaj doprowadzić do zjazdu, jakiś zjazd stworzyć, ale to byłoby bez sensu wtedy <laughs> przejeżdżać na drugą stronę, bo można po prostu zjazd tutaj machnąć. Czy ja chcę na przykład gdzieś ją doprowadzić do jakiegoś miasta bądź miasteczka? Czy ja jestem w stanie tutaj przejechać? Jestem w stanie. Może ja bym dojechał do tej drogi? Tutaj? No bo wiecie, nie wszystko musi być do autostrady przypięte. Znaczy też może być ta droga przypięta tam do autostrady, ale też może to być taka po prostu droga, e, nazwijmy to krajowa, zwykła. Czy tam jakaś międzymiastowa. I tylko połączymy ją. Tutaj. No i tutaj już nigdzie nie musi być połączone.
Yy, to co, fekowy byce? Niech się tym zajmą? Chyba tak, chociaż... Kurczę. Nie, no dobra, wywrotek mamy jeszcze sporo dostępnych, także, także tylko w sumie beton się wozi w takich ilościach chorych, że, że to nie ma wręcz sensu, ale, ale musi się dowieść kiedyś. Ech, to jest problem, kurczę, z tym betonem. Chociaż moment, cement jest. Czemu ten beton tak się słabo robi tutaj? A, on się nie robi słabo, tylko tych betoniarek tak mało mamy. Ej, powiem wam, że to ma na, nawet sens. Że to głównie o betoniarki chodzi, wiecie? Kurczę. Dobra. To coś wymyślimy. Hmm. Cegły, deski mamy. Jeszcze prefaby i stal by trzeba było skombinować. Dobra, coś wymyślimy. I właśnie jak tutaj? <clears throat> No trochę tej chemikaliów mamy. Coś miałem zrobić i wybiło mnie z rytmu. Znaczy, przede wszystkim problem jest taki, że właśnie z tym betonem mamy w tym momencie trochę problem. E, przez to, że ten beton jest po prostu wszędzie potrzebny, a tych betoniarek za bardzo nie mamy. I teraz tak nie bardzo mamy możliwość cokolwiek zbudować jakoś tak bardziej, więcej i tak dalej, i tak dalej. Hmm. No i teraz bądź tu mądry i pisz wiersze. Że tak to nazwę w cudzysłowie. <clears throat> Trzeba by to tak wymyślić, żeby to zaczęło jakoś tak funkcjonować. Dobra. E, z tym na razie nic nie zrobimy po prostu, ale na pewno możemy od razu tutaj wstawić ogrodzenie. Więc się tym zajmiemy. O ogrodzenie, znaczy się mur oczywiście. Machniemy go dookoła.
Dotąd i tutaj, o właśnie, tu zaraz za wysypiskami. Tu może być tak, do góry i tu już mógłby być, ale zrobimy tutaj. <clears throat> O Jezu, troszeczkę mnie coś w gardle smyra. No i machniemy sobie jeszcze tutaj, tędy, tutaj, gdzieś wzdłuż tej drogi mniej więcej tak. Coś takiego. Tak. O, tak. W ten sposób aż nie. Mniej więcej tak. Mniej więcej tak. Ok. W górę. No i powiedzmy, że coś takiego tu mogłoby zaistnieć. Nawet. I tu jest oczywiście znowu potrzebny beton. W chorych ilościach. No ale będzie to ogrodzone. Szczerze mówiąc, to tak kurczę, yy, wielkościowo troszeczkę jak małe miasto yy, wygląda yy, moje tylko Wybyce. No bo jakby to tak prze-, przekształcić w taki kształt, to bym je tu zmieścił chyba. Tak, tak trochę. Tak pomijam ten fakt, ale no właśnie, zmieściłbym. Raczej na pewno. Yy, jeszcze tylko tak, trzeba by kawałek drogi gdzieś powycinać. Na przykład tutaj. Na przykład tutaj. I wstawić przystanki. Do wysiadania oczywiście. No i tutaj przystanek końcowy, myślę, że jeden możemy wstawić. Jeden w zupełności wystarczy. Już tak nawet może on być przy bramie, czy gdzieś. Chociaż nie, no bo prąd by potrzebował. No to byłby sobie powiedzmy tutaj.
O, w ten sposób, dobra. Będą wysiadać do przystanku z powrotem i ciach, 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 ciach. Dobra. Super. Może być. Tak sobie myślę, że ja bym tutaj zrobił przejazd w drugą stronę rzeki. No, w sumie. W sumie może być. No, dajcie od razu, niech to budują. Oczywiście tutaj chore ilości betonu znowu, osiemset ton. Kurczę. I to jak się fekowybyce przedłużą, to akurat by miały przejazd, to jest po pierwsze. A po drugie, że... E, po drugie, że, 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 że tutaj byłaby jakaś taka droga może do autostrady też. No, zobaczymy, jak to wyjdzie. I powiem wam, że tutaj ładne miejsce teraz powstało na, jakiś, na jakąś fabrykę. I że mamy tutaj tory dostępne. Tak pomyślałem, że może fabryka prefabrykatów budowlanych? trzysta pięćdziesiąt dwie tony prefabrykatów na dzień. To jest obiecująca ilość. I mogłoby to być tutaj. Gdzieś jakoś tak mniej więcej. I akurat by tory można było odbić elegancko. I to by mogło tutaj być. Dlaczego to ma tam... Aha, woda jest potrzebna do produkcji. No dobra, niech będzie potrzebna. No to tutaj będzie fabryka prefabrykatów betonowych. Why not? Tylko wiecie co, w takim razie... A nie, w sumie nie, bo zróbmy ją tak samo jak fabrykę, jak cegielnię. Czyli że będzie no w tamtym miejscu sobie to wszystko egzystować. I z tych torów bym się szarpnął tutaj takim zakrętasem, bo tu byłoby sporo miejsca. I elegancko byśmy sobie to rozwiązali. Nawet bardzo elegancko. Chodzi, wiecie, o przywożenie tutaj cementu głównie. Yy, cementu, żwiru.
Cementu i żwiru. Cementu możemy dość sporo tu przywieźć, żwiru też. A i węgiel jeszcze tutaj jest potrzebny. I stal. No, ze stalą to tak już średnio, że tak powiem, bym stał. Znaczy generalnie żwir i cement sam jest potrzebny. Tak w oryginale. A to jest utrudniona fabryka. Ale spoko, może być matory. Bo matory to może być. No i fajnie. Eee, maksymalne zużycie wody, ok. Śmieci, spoko. No i ma sporo prefabrykatów, może przechowywać. Więc tutaj powstanie fabryka prefabrykatów. Mam nadzieję, że już między odcinkami sobie gdzieś tam zacznę coś planować w związku z nią. Jak długo tutaj jedzie w ogóle autobus? Chyba zdążyłby tam dojechać jeszcze tutaj. Więc tak chyba zrobimy, że z Fekowybyc sobie zaangażujemy autobus. Chyba że jeszcze stąd bym zaangażował. Chociaż nie, stąd to tak średnio, bo... No nie bardzo. Trudno. Ale na pewno będzie tam, będą tam jeździć różne samochody. O, elegancko wjechał tutaj. No i dobra. I powiem wam, że mamy pół godziny filmu, więc podziękuję wam za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie do ulubionych, polecajcie znajomym, łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku, kiedy mam nadzieję coś produktywnego znowu zrobimy. Na razie wszystkim, cześć.